22 sierpnia grupa aktywistów Kongresu Nowej Prawicy zebrała się przed siedzibą Bielskiej Platformy Obywatelskiej. Działacze partii Janusza Korwina-Mikke wyrazili swój sprzeciw wobec rządowych planów przesunięcia środków zgromadzonych w systemie OFE do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Twierdzimy, że władza działa źle, niekoniecznie dobrze dysponuje naszymi środkami. Obywatele sami by to lepiej zrobili. Na pewno nie wszyscy, ale większość obywateli zdecydowanie lepiej mogłaby zagospodarować swoimi pieniędzmi i my tylko chcemy zaprotestować przed tym, żeby władza tylko i wyłącznie przestrzegała zawartych umów. Tak samo jak podniesienie wieku emerytalnego, czy to środków zgromadzonych w OFE.
Przedstawiciele Kongresu Nowej Prawicy złożyli w siedzibie Zarządu Powiatu Platformy Obywatelskiej petycję, w której zaznaczyli, że przeniesienie środków zgromadzonych w OFE będzie jawną kradzieżą elektoratu. Wcześniej pismo zostało złożone na ręce prezesa Rady Ministrów.
Przekazaliśmy taką petycję do pana premiera Donalda Tuska w Warszawie, do wicepremiera ministra finansów Jacka Rostowskiego. Taka petycja została złożona.
To kolejna akcja Kongresu Nowej Prawicy w Bielsku-Białej. Miesiąc wcześniej prawicowcy sprzeciwiali się nowej śmieciowej polityce. Choć poprzednia akcja nie przyniosła skutku, politycy z ugrupowania Janusza Korwina-Mikke nie składają broni.
Nie zrażamy się, będziemy to robić cały czas, ciągle. Kropla drąży skałę. Jednak ludzie zaczynają nas dostrzegać, widzą, że my nie chcemy opiekować się ludźmi, nie chcemy wiedzieć, co jest dla nich lepsze. Jedynie co chcemy, to dać im możliwość wolnego wyboru do podejmowania decyzji.
Na miesiąc, z kwartału na kwartał jednak się podnoszą, a wpływy.